W wielkim stylu Enea Siarkopol awansował do półfinału Champions League. W dwumeczu z francuską drużyną Saint-Quentin tarnobrzeska drużyna zwyciężyła we wszystkich sześciu pojedynkach. Po pierwszym ćwierćfinale Enea Siarkopol był w komfortowej sytuacji, bowiem we Francji zwyciężył 3-0. Jednak zmiana wprowadzona przed sezonem przez Europejską Federację Tenisa spowodowała, że tarnobrzeżanki, aby uniknąć tzw. złotego meczu, zamiast jednego seta musiały zwyciężyć przynajmniej w dwóch pojedynkach.
Mimo tej zmiany regulaminowej, z którą myślę, że po sezonie będę dyskutował z władzami Europejskiej Unii Tenisa Stołowego, czy to ma sens, czy nie, to my musieliśmy w tym meczu zdobyć 2 punkty i sama Daniela Monteiro mogła zdobyć 2 punkty. Natomiast oni musieli po tym meczu 9-0 w setach u siebie szukać jakiegoś prawie że szalonego ustawienia.
Do rewanżu w Tarnobrzegu obie drużyny przystąpiły w nieco zmienionych składach. W ekipie trenera Nęcka zabrakło liderki Hanning, francuska drużyna przyjechała zaś bez Rosjanki Poliny Michajłowej.
Dobrze, że nie przyjechała Polina Michajłowa, bo my też nie mieliśmy Hanning. I dziewczyny, jak zobaczyły skład, który przyjechał, były oczywiście trochę spokojniejsze.
Losy tego dwumeczu przesądziły się już po pierwszej grze. Reprezentująca Enea Siarkopol Yang Xiaoxin po pięciosetowym boju pokonała Danielę Dodean. Co ciekawe, zgodnie z nowymi zasadami, piąty set w tym pojedynku rozgrywany był do szóstej wygranej piłki.
Pierwszy pojedynek, do którego wracam, to był sól dzisiejszego meczu. Kapitalny pod względem poziomu sportowego, walki, tych niuansów ściśle tenisa stołowego.
Do 7-5 i do 1 reprezentująca tarnobrzeski klub Fuju pokonała najsłabszą tenisistkę we francuskiej drużynie Emily Bolton.
Mieliśmy swój problem w postaci Fuyu, która jest w bardzo dobrej sportowej dyspozycji, ale na ostatnim meczu coś tam jej się z ręką podziało, więc w momencie, gdy Yang Xiaoxin wygrała swój pojedynek, to było super już. Tamten trener nie wiadomo dlaczego ustawił najsłabszą zawodniczkę na dwa dojścia, więc to dla nas też była bardzo dobra informacja. Ale zawsze się coś mogło stać Fuyu, że na przykład mogła nie dokończyć swojego pojedynku i to się liczy po prostu jako przegrany mecz, więc to było dla nas bardzo ważne, żeby ona, Yang Xiaoxin, wygrała i żeby Fuyu spokojnie dokończyła swoje spotkanie i wtedy już było dobrze.
W trzech krótkich setach z Sarą Denut rozprawiła się Elizabeta Samara, pieczętując efektowne zwycięstwo gospodyń i awans tarnobrzeskiej drużyny do półfinału Champions League.
Była zaskoczona, bo ona była przygotowana na wymianę ciosów, natomiast taktycznie zagrała bardzo dobrze, bo gdyby zaczęła z nią szybciej grać właśnie na wymiany, na kontry, tak w bardzo dużym tempie, im większa jakość piłki by była i lepiej zagrana, miałaby większe problemy. A to wyglądało tak, że ona tak nie umie grać specjalnie, ta Sara. A to nie jest żadna prawda, tylko po prostu no, taka była taktyka i na szczęście Eliza posłuchała, nie włączył się jej charakter, że chciała wszystko super, wow, szybko, najlepiej na świecie.
Wytrzymała, zagrała fajnie 3-0. Jesteśmy w półfinale.
O wielki finał Enea Siarkopol zagra z austriackim Linzem. Z drużyną tą podopieczne trenera Nęcka spotkały się już w fazie grupowej tegorocznej edycji Ligi Mistrzyń, odnosząc bezdyskusyjne zwycięstwo 3-0.
Trzeba zapomnieć o starym meczu z Linzu, że my tam wygraliśmy tak wysoko, bo to będzie zupełnie inny mecz. Nie udaje się czasami dwa razy zaskoczyć przeciwnika i my ich zaskoczyliśmy kompletnie ustawieniem, zagraliśmy te trzy gry, które nam pasowały. Drugi raz to się już nie powtórzy, więc rywalizacja jest absolutnie otwarta z Linzem.
Półfinałowe spotkania rozegrane zostaną w lutym. Tarnobrzeska drużyna będzie gospodarzem pierwszego z dwóch spotkań.
W lutym proszę o trzymanie kciuków za moją fajną drużynę. Ja naprawdę w tym momencie dziękuję dziewczynom, dziękuję zespołowi. Dziękuję pani Barbarze Tereszkiewicz-Stach, która tu organizacyjnie naprawdę wielkie rzeczy robi. Bardzo cieszę się, że telewizja TVP Sport zawitała do Tarnobrzega. No myślę, że to jest dobra wiadomość dla Tarnobrzega i to w dobrym klimacie pokazujemy nasze fajne miasto.
Drugą parę półfinalistów tworzą niemiecki TTC Berlin i francuski Metz TT.